Pociąg z Wiednia przychodził o 9:20. Kolski o 9:00 był już na dworcu. Zatelefonował do lecznicy, że się spóźni o godzinę. W kiosku kupił kilka róż i stał teraz z nimi na peronie. Wstydził się tych róż i sam sobie wydawał się śmiesznym lokosem, który na powitanie ukochanej występuje z kwiatami. W istocie nie wiedział, po co tu przyszedł. Nie miało to żadnego sensu. Należało zignorować depeszę pani Niny. Co też jej strzeliło do głowy, zawiadamiać go telegraficznie o godzinie swego przyjazdu. A już w każdym razie mógł przyjść na dworzec oficjalnie, bez żadnych głupich kwiatów. Po prostu po to, by powitać żonę szefa. Dobrze by było nawet zabrać z sobą któregoś z młodszych kolegów. Wreszcie pociąg nadszedł. W oknie wagonu sypialnego stała pani Nina. Wydała mu się, jak zawsze, jak za każdym razem, znacznie piękniejsza niż ten obraz, który nosił w swojej pamięci. Powitała go promiennym uśmiechem i czulym, porozumiewawczym uściskiem ręki. Przed dworcem czekała wielka limuzyna Dobranieckich. Dopiero siedząc w aucie, Kolski spostrzegł, że nie wręczył Ninie kwiatów i bezmyślnie międli je w rękach. Dostrzegła to i ona. Sama wyciągnęła po nie rękę i powiedziała: jaki pan dobry. I to ten mój ulubiony kolor. Wie pan, że w mojej wyobraźni kolory łączą się każdy z pewnym uczuciem. Ten kolor jest dla mnie tęsknotą. Czy tęsknił pan za mną? Oczywiście, odpowiedział z uczciwą miną. To bardzo ładnie. Spojrzała nań czule i końcami palców przesunęła po jego wargach. Chrząknął i zapytał: jakże się miewa pan profesor? Wyraz twarzy Niny zmienił się od razu. Ach, wie pan, że jestem naprawdę zaniepokojona. Zwiększają się bóle głowy i często opanowuje go melancholia. Nawet nie chciałam go zostawić samego i nie przyjechałabym do Warszawy, gdyby nie... Pochyliła ku niemu głowę, jakby zamierzała podać mu usta. Szofer bąknął półgłosem. Ach, jestem taka nieostrożna, powiedziała jakby ze skruchą. Na szczęście pan zawsze o wszystkim pamięta. Pochlebiło mu to.
Przynajmniej staram się. Wie pan, że nawet czasami miewam panu za złe tę pańską wieczną przytomność umysłu. Czy pan nigdy nie potrafi się zapomnieć? Zrobił niezdecydowany ruch ręką. Owszem, przypuszczam, że czasami może mi się to zdarzyć, ale dotychczas się nie zdarzyło. Zastanowił się i przypomniał sobie. Tak, kiedyś w laboratorium ścisnął aż do bólu dłoń Lucji. Był wtedy prawie nieprzytomny. Trzeba panować nad sobą, powiedział zdawkowo. Ach, ci mężczyźni, pojąć nie mogę, za co was kochamy. Jesteście trzeźwi, straszliwie trzeźwi. A przecież cały wdzięk życia polega na umiejętności zapomnienia o prawach, o obowiązkach, o faktach, o przedmiotach. Trzeba umieć żyć sobą, sobą i kimś drugim. Auto dojeżdżało do Frascati. Wóz zatrzymał się przed drzwiami pałacyku. Z zewnątrz wybiegł lokaj. Szofer otworzył kufer auta i wyjmował walizy. Kolski zdjął kapelusz. Pozwoli pani, że ją pożegnam. Ależ to wykluczone, powiedziała z udawanym oburzeniem. Zje pan ze mną śniadanie. Ja już jestem po śniadaniu, proszę pani. O, egoisto. I dlatego chce pan mnie skazać na samotność? Wzięła go pod rękę i skierowała się ku drzwiom. Muszę być w lecznicy, więc zatelefonuje pan stąd, że jakiś pacjent, że jakaś pacjentka zatrzymała pana na mieście. Przecież może być pacjentka gwałtownie potrzebująca pańskiej obecności, nieprawdaż? Rozchyliła usta w uśmiechu i dodała: a ja właśnie gwałtownie potrzebuję pańskiej obecności, panie doktorze. Nie mógł się nie uśmiechnąć również. Nie zauważyłem tego. Wygląda pani kwitnąco. Ach, jednak dostrzegł pan to. Za to należy się panu nagroda. Rozejrzała się, nikogo ze służby nie było. Wspięła się na palce i pocałowała go w usta. To jest pańskie honorarium, uiszczone z góry. Teraz etyka lekarska nie pozwoli panu zostawić pacjentki bez opieki.
W jadalni lokaj zdążył już postawić drugie nakrycie. Teraz musi pan grzecznie na mnie poczekać, mówiła, skubiąc klapę jego marynarki. W wagonie było jednak dużo kurzu. Wezmę kąpiel, ale nie zajmie mi to więcej czasu niż 10 minut. O, może pan przez ten czas rozmówić się telefonicznie z lecznicą i wymyślić jakieś <laughs> katolickie kłamstwo na swoje usprawiedliwienie. Telefon był przeniesiony do sypialni. Nina rozmyślnie nie domknęła drzwi łazienki. Kąpiel widocznie była już przygotowana, gdyż po chwili do uszu Kolskiego dobiegł plusk wody. Rozmawiał ze starszą pielęgniarką, panią Żaczyńską. Po kolei systematycznie wydawał dyspozycje co do wszystkich swoich pacjentów i powiedział, że ważne sprawy zatrzymują go na mieście. Gdy po 5 minutach odłożył słuchawkę, usłyszał głos pani Niny. Skończył pan? Tak, proszę pani. Dobrze. Niech mi pan poda płaszcz kąpielowy. Tylko proszę na mnie nie patrzeć. Kolski rozejrzał się po pokoju. Tu nie ma żadnego płaszcza, proszę pani. Oczywiście <laughs> płaszcz jest tu, tylko daleko ode mnie wisi, nie mogę poń sięgnąć. Więc jakże go pani podam? Zapytał zatroskanym głosem. Wybuchnęła głośnym śmiechem. Och, panie Janku, panie Janku, po prostu wejdzie pan do łazienki, zdejmie pan płaszcz z wieszaka i poda mi. Czyż dla pana, jako dla lekarza, widok kobiety nieubranej jest czymś nadzwyczajnym? Zapewne nie, odpowiedział po namyśle. Ale nie jestem tu w charakterze lekarza. A w innym charakterze nie widział pan nigdy kobiety nago?